Miłość to poznanie współmałżonka. To właśnie Katarzyna poznaje Łukasza po to, aby go mogła każdego dnia coraz bardziej kochać. I nawzajem Łukasz poznaje Katarzynę po to, żeby naprawdę ją kochać całym swoim sercem.
Ja, Łukasz, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę.
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Łukaszu, za męża.
Wyczuwa się, że ta wasza radość jest taka głęboka między wami, że cieszycie się z tego wydarzenia, tak z głębi serca. I to się udziela nam wszystkim. Życzę wam, żeby właśnie taka radość każdego dnia w życiu codziennym wam się nawzajem udzielała, począwszy od rana aż po późny wieczór.